Przed startem tego filmiku lecimy grubo. Każde tysiąc łapeczek w górę pod tym odcinkiem to jeden skin więcej, którego będę musiał kupić jeszcze w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, więc koniecznie lajkujcie, a ja wtedy będę kupował dużo skinów w Brawl Stars. Ale dzisiejszy odcineczek myślę, że będzie bardzo ciekawy, no jak wiecie, każdy zadymiarz w Brawl Stars ma jakąś rzadkość. Jest legendarna, czyli najlepsza rzadkość, mamy też mityczną, po niej od razu jest epicka, później super rare, czyli ta niebieska, rare, czyli ta zielona, a no i nie mógłbym jeszcze zapomnieć o szelce, która to ma swoją wyjątkową commonową, czyli taką trochę najsłabszą, początkową rzadkość. Kiedyś mieliśmy też chromatyczne postacie, ale no one już jakiś czas temu zostały usunięte. I ja w dzisiejszym odcinku zdecydowałem, że sam będę wybierał, jaką rzadkość powinien mieć dany zadymiarz. Do każdej postaci dostosujemy rzadkość. Waszym zadaniem jest oglądać ten filmik do końca i też w komentarzu pisać mi e, do każdego zadymiarza, kto powinien mieć jaką rzadkość. Jak widzicie, mam do tego przygotowaną specjalną aplikację, gdzie są pokazani wszyscy zadymiarze i po prostu będę ich sobie przeciągał tam, gdzie według mnie powinni być. Czyli na przykład jak Ash myślę, że powinien być legendą, to przeciągam go tutaj do legendy. Widziałem coś podobnego u pewnego zagranicznego youtubera, do którego link dam wam w opisie i pomyślałem, że sam też coś takiego zrobię, bo w sumie jest to ciekawe. Ale przed tym tutaj wyświetlam aż pięćdziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału i uwaga! Za parę odcinków chcę pokazać aż sto osób, więc jak to ty chcesz być tutaj pokazany w kolejnym odcinku, wystarczy, żebyś subskrybował mój kanał. Jeśli lubisz Brawla, naprawdę polecam tego subika walnąć z góry, dziękuję. Więc dobra, bez zamulanka lecimy po kolei, no i od kogo ja bym sobie tutaj zaczął? Mamy ośm bita. Aktualnie, jak wiecie, jest on niebieskiej rzadkości i w sumie według mnie ta niebieska rzadkość mu pasuje. Ewentualnie mógłbym się zastanowić nad epikiem, ale raczej chyba zostawimy go na niebieską. Ej, w ogóle nie zmieniłem tutaj nazwy. Super Rare. O, teraz już wszystko śmiga. Legenda, Mythic, Epic, Super Rare i Rare. Mamy Amberkę, która to jest legendarną postacią, no sorki, na to się nie zgodzę. Według mnie powinna być epicka. Nie mówię, że jest zła, ale brakuje mi czegoś w niej, żeby była legendą. Ash, szczerze, Ash według mnie powinien być postacią rzadkości Rare, czyli najsłabszej rzadkości. Może się ze mną nie zgodzicie, ale to jest tylko moje zdanie. Oglądajcie do końca, myślę, że się nie spodziewacie, na jakie rzadkości dam niektórych zadymiarzy, nie możecie tego przegapić. Lecimy dalej, jeśli chodzi o Barleya, szczerze, ta zielona rzadkość nie jest najgorsza, ja dałbym mu chyba niebieską, bo wydaje mi się, że w niebieskiej by się lepiej odnalazł, tak bardziej tam pasuje. Później mamy B, lecimy szybciutko, bo jeszcze trochę tych postaci zostało, w ogóle na końcu nawet jest Clancy, widzicie to? Jego też umieścimy. E, ale generalnie jeśli chodzi o B, muszę się zastanowić, bo moja dziewczyna się wkurzy, jak ją dam nisko, to jest jej ulubiona postać. Nie no, ja zostawiam epicką, tak jak jest i myślę, że to jest sprawiedliwie. E, Belle, lubię, lubię naprawdę Belkę. E, całkiem ciekawa postać, ale hmm, Jezu, ją też zostawię. Przepraszam, że tutaj niektórych zadymiarzy zostawiam, ale wydaje mi się, że niektórzy naprawdę mają dobrze dostosowane te swoje e, poziomy. Dobra, następnie Bibi. Ją akurat chyba bym lekko obniżył na super rare, może dlatego, że nie jestem fanem po prostu tej postaci. E, Bonnie, u niej też super rare, sorry, do epika mi trochę brakuje. Czasem gram się nią fajnie, ale mm, też nie zawsze jest to to. Ale za to Bo to jest tak mocny zadymiarz, że według mnie powinien być wyżej, czyli dajemy go na mityka, bo on normalnie jest epikiem, a tu mu zmieniam po raz kolejny. Bo w ogóle Bo to jest chyba taka postać, która najczęściej miała zmienianą rzadkość. Serio, on miał już tyle różnych rzadkości. Broczek, i tu możecie się zdziwić, ale ja też daję go na mityka. Według mnie Brock to jest totalny kozak, uwielbiam tą postać i no ta zielona rzadkość to jest za nisko jak dla niego. Jeśli chodzi o Bulla, hmm...
Bula dałbym na super rare, tak szczerze, czyli na niebieską. No, myślę, że będzie git. Bazik. Bazik jest fajny, jego przerzucam, hmm, tylko na epika czy na mityka. Do legendy mi troszkę brakło, choć też się zastanawiałem, zostawmy przy tym mityku, niech będzie. E, zobaczmy Byrona. Nie, Byron na pewno u mnie mitykiem nie będzie. E, obniżam go na epicką postać, więc no, troszkę już postaci za nami, ale jeszcze dużo przed nami. Nie wiem, jak wy, ja się nie mogę najbardziej doczekać takiego na przykład Spike'a albo Leona. Oglądajcie do końca, żeby tego nie przegapić. Jeśli chodzi o Karla, jego szczerze mógłbym dać, nie, nie, na epika nie, sorry. Zostajesz super rare, panie Karlu, ciebie też nie zmieniam, bo jesteś dobrze ustawiony. Następnie przechodzimy do Koletki. Koletka fajna postać, daje ją na mityczny, zwłaszcza z hiperdoładowaniem na hejście. Jezu, dobra, musi być mitykiem, e, więc też jej zmieniliśmy. O, Kolcik. Kolcik to jest bardzo mocny zadymiarz i dla niego idealnie pasuje Epic. Nie wiem jak według was, ale według mnie serio, Epic i Colt to jest idealne połączenie. Jeszcze nie było żadnej legendy tutaj u mnie ustawionej i chyba będzie pierwsza, bo Krukowi nie będę zmieniał. Według mnie on też jest stworzony pod to, żeby być legendą. Idealnie do tej rzadkości pasuje. E, dobra, lecimy sobie teraz do Daryla. Jego dałbym jako zielonego, szczerze, no. Nawet wiem, że jest teraz niebieski, ale ja bym go dał jako zielonego, trochę niżej nawet niż jest teraz. Edgar, o kurde! No i tu jest śmiesznie, powiem wam szczerze. E, może się na mnie wkurzycie, ale daję go na mityka. Wiem, że no jakiegoś skilla, żeby nim grać, nie trzeba mieć zbytnio dużego. Jest łatwy do ogarnięcia, ale do bardzo skuteczny, więc daję go na mityka. Emz. Jeśli chodzi o Emz, oj, epic czy super rare, nad tym się zastanawiam. Dobra, zostawmy ją na tym epiku, niech już będzie, ale za to Eve ją będziemy musieli obniżyć, bo ona jest mitykiem. Ja bym dał ją też na epika. Przechodzimy do Fanga. Fang jakiś czas temu był według mnie dużo lepszy, teraz już tak mi się gorzej nim gra. E, jego walnąłbym jeszcze jakiś czas temu na mityka, ale teraz znowu muszę go zostawić na epiku, żeby tutaj został. A jeśli chodzi o Franka, to szczerze wrzucam go teraz na legendę. Aktualnie, po tym jak to jest mocna postać, jak został wzmocniony i tym podobne, i też jak już jest długo w Brawl Stars, myślę, że należy mu się legenda. Za to Gale'a, hmm, Gale'a dałbym szczerze na super rare. On jest dobry w, w rękach bardzo dobrych graczy, ale taka trochę nudna ta postać, więc muszę go dać trochę niżej. To samo tyczy się Gina, jego też dajemy na super rare. Według mnie nie zasługuje na wyższe rangi. Hmm, zastanówmy się trochę nad Griffem, ale jego też bym obniżył z epika na super rare, więc na razie trochę niższe tutaj e, pozycje daję tym zadymiarzom. Może się to postaci na mnie wkurzą. I Gromowi to samo, jego też daję na super rare, nie dam go na epika, sorry panie Gromie. Jackie, szczerze powiedziawszy, ją to w ogóle dałbym na rare, e, czyli na zieloną rzadkość, tak na początek. <laughs> I to samo tyczy się Janet, ona jest mitykiem aktualnie, więc zaliczy chyba największy spadek, bo daję ją na rare, no ale to wiecie, że ja nie przepadam za tą postacią aktualnie, po prostu słabo mi się nią gra i według mnie tu powinna być. Jessie, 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 oj Jessie lubię. I teraz się zastanawiam, mityk czy epic? Chyba nawet jako mityczną ją dam, ma bardzo mocne to działko, fajnego ulta, jest już długo w Brawl Stars, zasługuje na mityka. Leonik, no też legenda, wyobrażacie sobie jakoś inaczej Brawl Stars, niż żeby Leon nie był kurde tutaj legendą? Co jak co, on idealnie tam pasuje, za to Lou walnąłbym na epika. Nie będzie u mnie mitykiem, tylko epickim, więc troszkę niżej go musiałem cofnąć. Jeśli chodzi o Max, to tutaj szczerze Hmm, fajna postać, ale ja dałbym ją na epicką, więc też lekkie obniżenie. Dynamike wjeżdża na legendę, nie żartuję widzowie, to jest też tak legendarna postać od tak długiego czasu w Brawl Stars. E, ma mega mocne też swoje ataki, jak ktoś nim potrafi dobrze grać, to może rozwalić każdego. Legenda. A Mortisa za to bym troszkę obniżył na mm, chyba epika. On już kiedyś był epikiem, nie? Pan P niestety idzie bardzo nisko na super rare. On był mitykiem, więc też zalicza mocny spadek. I zobaczcie, już teraz mniej postaci zostało do końca. Oglądajcie, oglądajcie, bo zbliżamy się do Berry'ego i do Clancy'ego. Lecz przed tym Nani. Hmm. Nani, kurczę, super rare, przepraszam. Ale za to Nita akurat bym troszkę awansował nawet do takiej epickiej rzadkości, mi się wydaje. Otisa też wrzucę do epików, bo normalnie jest mitykiem, ale jednak trochę go muszę cofnąć. Spoko rzadkością dla Pamki według mnie byłoby super rare. Też chyba jeszcze na epika nie zasługuje. Penny zostawiamy tak jak jest teraz, wydaje mi się, że w super rare odnajduje się idealnie. I Piperka, uwaga, uwaga, wjeżdża na legendę. Według mnie to jest najlepsza snajperka, najlepsza postać na daleko, dlatego zdecydowałem się ją tutaj umieścić. Troszkę już tych legend mamy. Poco! Oj, Poco na pewno nie będzie tej rzadkości, której jest teraz, bo on jest zielony, zasługuje na coś więcej. Chyba nawet na... No nie no, epika nie, super rare'em go rzucę. El Primo! El Primo akurat spoko, niech zostanie rarem. On jest git, tak na sam początek gry też łatwy do ogarnięcia. Oj, tu się też możecie zdziwić, ale ja daję Rico na legendę, na samą górę. Z hiperdoładowaniem, z gadżetem, kurczę, ze Star Powerem, to jest tak mocny zadymiarz. Nadaje się tak naprawdę na każdą mapkę i też jest bardzo długo w Brawlu, więc tam się go zdecydowałem umieścić. Rose zostawiamy jako rare, to jest idealne miejsce dla niej. Lecimy do Kolonela Ruffsa szybciutko. Panie Rufsiku, gdzie ja bym ciebie umieścił? E, też chyba troszkę niżej, nawet na super rare'a, no. Sandy u mnie legendą nie będzie, wybaczcie, daję ją na epicką rzadkość. Jednak legenda to musi być coś wow, coś takiego niesamowitego, więc sorry Sandy. Szelka, co jest? Kurde. Nie no, Szelka jakby nie miała tej początkowej rzadkości, to według mnie powinna być taka... Chyba albo super rare, albo epic, więc dajmy na epika może. Za to Lola powinna zostać mitykiem, ona ma spoko to swoje ego, więc tam ją sobie sypnijmy. Jeśli chodzi o Meg, czegoś mi w niej brakuje, żeby była legendą, nie? Więc dajmy na mityka. Mega kozacka postać, jedna z lepszych w Brawlu, ale bardziej mi pasuje pod mityka. Spajeczek na samą górę leci, nawet się nie zastanawiam. Nie mógłbym zmienić rzadkości Spike'owi. No widzowie, gdzie Spike z inną rzadkością? Za to Kiełkowi już na pewno zmienię i wrzuciłbym go chyba na super rare, szczerze, no. Są w ogóle według mnie lepsze throwery od Kiełka, więc no dałem go trochę niżej. Squeeczek jako taki epic nada się w sam raz. Do mityka też mi coś tu brakuje. Bo na mityka wrzuciłbym Stu, on tak szybko ładuje ulta, nie wiem, fajna to jest według mnie postać, ma też bardzo ładne skiny w grze, dlatego uważam, że powinien być mityczny. Serge'a jako legendy nie dam, sorry panie Serge'u, ale mitykiem możesz zostać, bo też jesteś mega mocny. Tara, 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 ją dajemy na epika, ona chyba kiedyś też w ogóle przez chwilkę była epikiem, jak dobrze kojarzę, chociaż nie jestem pewny, może od zawsze była mitykiem, nieważne, dajemy ją na epika tym razem. I wiecie co, jakoś ja bym zostawił Tika na rare, nie dlatego, że jest najsłabszy czy coś, tylko po prostu ten zielony kolor mi pod niego by dobrze pasował, że powinien być w tej takiej podstawowej rzadkości. I tak samo dałbym Gasa na sam początek, sorry, no nie jestem jakimś też fanem tego zadymiarza i on jest taki dosyć zwykły. Kolejny rare zadymiarz to będzie Sam, nie, nie no, nie zasługuje na wyższą według mnie rzadkość. Bustera za to spokojnie wcisnąłbym, A myślę, że nawet na takiego mityka, a co? Chesterowi zabieramy legendę, wybacz panie Chesterze, ciebie wrzucamy na epika. Do końca już naprawdę bardzo mało postaci, więc widzowie, bierzemy się za Greya, czyli tego oto ziomeczka, którego będę musiał wrzucić chyba też na epika. Najwięcej jest na razie epików z tego co widzę. Mandy, ku waszemu zaskoczeniu dam na super rare, czyli też jej trochę obniżę na niebieską rzadkość. R T niech sobie będzie epikiem, ale no mitykiem to nie, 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 troszkę też mi brakuje. Willow również obniżymy i ją chyba dam nawet na super rare, tak szczerze. Jest i mój ulubieniec, czyli Hank. Sorry panie Hanku, nie mogę dać cię wyżej niż szczerze super rare. Na rare'a ci nie dam na zielonego. Maisie, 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 gdzie ja ci tu mogę sypnąć, kurczę? Wiecie co? Maisie będzie mi pasować pod super rare'a, no też nie jestem jakimś wielkim fanem tej postaci. Cordelius jest kozacki, ale nie dam go na legendę, nie, nie, nie. Cordelius będzie git na mityka, mhm. Ale do legendy mu trochę brakło. To teraz Doge, którego szczerze daję jako rare'a na sam dół, widzowie. Perełka akurat może zostać jako epic, dobrze tutaj pasuje. Bierzemy Chucka i Chuckowi też na pewno obniżę, on już nie będzie, widzowie, mitykiem, e, tylko jego daję na super rare'a. Akurat Charlie nie mógłbym zmienić rzadkości, mityk idealnie do niej pasuje, więc zostawiamy. Miko! O proszę. Małpiszonek może pójdzie, no nie no nie na legendę, bez przesady, na epika, trochę mu obniżymy. Ale Kit legendą u mnie nie będzie, tylko będzie mitykiem, bo wiecie, legenda naprawdę musi być już coś takiego bardzo, bardzo wyjątkowego, więc jego dajmy na mityka. Larry i Lori, panie Larry, mm, kurczę, epic czy super rare? Może zmieńmy, żeby było ciekawie, nie będziemy mu tej samej zostawiać. Angelo, jego bym wrzucił trochę wyżej, czyli na mityczną, bo kurczę, jak ktoś nim potrafi grać, to jest naprawdę topka, jest to taki wyjątkowy zadymiarz. A to Melody sypnąłbym na epicką, nie wiem jak wam, ale mi ten fioletowy kolor do niej idealnie pasuje, to jest taka chyba najlepsza dla niej rzadkość według mnie. Draco też będzie obniżony i jemu damy epika. I zostały trzy najnowsze postacie, Lily, oprócz tego Berry i oczywiście nasz krabik Homar. No to co, lecimy na początek od Lily. Lily niech sobie będzie też epicka. Najwięcej epików to wiecie, ale no po prostu tam mi najbardziej pasuje. Berry, Beremu to bym nawet obniżył na super rare. Myślałem, że będzie trochę lepszy na początku, no ale tak, no pod super rare'a najbardziej mi to tutaj pasuje. I na koniec nasz Homar, <laughs> gdzie damy Clancy'ego. Clancy, no jeszcze tak dużo nim nie grałem, ale akurat jego mógłbym zostawić szczerze chyba na mityku. I tym oto sposobem wszystkie postaci mamy ustawione, no u większości zmieniłem rzadkość, u niektórych mi ona pasowała, więc zostawiłem. Dajcie znać, co wy sądzicie o moich wyborach i ogólnie jak wy byście to zmienili, a ja się żegnam, do zobaczenia, piona.